No ja wiem, o co chodzi, no cringe'owa w chuj.
Yo, wow, yo, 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 ej, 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 ej.
Stary, nie możesz wytrzymać bez fajki? Jo, pa, pa, pa! Fajka waleczka, cyk.
Na początku wyzywam chudą... Raz, raz.
Dobrze!
Ja! Na początku wyzywam chudą kurwę na spontanach. Spartiak, ty kurwo jebana! Ej! Jadę ziomalu!
Zajebiście, no.
Pięć razy cię tym przypominali do finału!
Ej, cztery godziny, zajebiście w chuj.
Ej! Będę szczery! I mamy kokardkę na zakończenie kariery!
Wydaje mi się, że też to jest beat Hady, no.
Ej! Pizdo, wpadam, jadę sobie hip-hop! Ej, to ci się będzie przyda w sumie szmato!
Tylko nie ojcu.
Jak będziesz chciał pogadać z tatą! Yo, ej, wypierdalaj!
Kurwa!
Wchodzę, lecę sobie typie na wokalach!
Wykrakałem.
Yo, ej, wpadam, jadę, sprawdźmy! Ale masz chudziutkie łopatki, co za mocno! Spartiaczek się wkurwił! Spartiaczek się bardzo wkurwił!
No bo Spartiaka ojciec nie żyje.
Jak pogada z Ajcą, Spartiak się wkurwi! Odda kolejny głos do urny!
Rozjeb go, Spartiak!
Yo! Ej!
Pięć.
Wypierdalaj szmato, jak tu wpadam na tych bitach, jadę jak narrator i to jest tak! Przejebałeś z tym ziomkiem! Trzymaj breloczek na pamiątkę!
Rozjeb go, kurwa!
Przejście!
Jazda z kurwą!
Spartiak!
Yo, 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 pogadać z tatą to będzie niezłe. Twoja matka najlepiej to włada berłem i to jest tak, dobra, jadę cię kocie pod kiblem, jej dzisiaj dawałem dwa złote. Przyjechałem tu obczaj, dowiedzieć się co u ojca. I to jest niezłe, a kiedy wpadam, to jesteś leszczem, dokładnie. Kiedy gram, to jadę pomału, tym nie damy rady cię przepchnąć do finału. Gram to z głową, ruchasz babcię klozetową, dokładnie sprawdzaj, mogę wjeżdżać i napierdalam tak na wersach. I to jest tak, ten typ to pizda, gdyby nie Władimir Putin, to twój związek by nie istniał.
Pięć.
Ile?
<laughs>
Tak chciałeś, dziwko, po rodzinie? Dokładnie, a ta szmata głosowała na Maciaka.
Dobrze, kurwa!
Dobra, zaczęli, kurwa! Zaczęli z opóźnieniem. Dwa razy po trzydzieści.
A że się nikt nie przewinął o nowym rozdaniu, kurwa.
Broń się!
Yo!
Spartiak teraz go dojebie.
Yo! Ej! Ej! Yo! Yo! Yo!
Yo!
Yo! Yo! Yo!
Yo, yo, yo,
Yo!
Yo, yo,
yo, yo,
Yo! Yo!
yo!
yo!
Relacje w rodzinie, co miga tata szmata! Naprawdę to był słaby atak. Stary mojej dziewczyny przeżył kurwa wojnę na rapach, a twój stary w Polsce nie przeżył raka. Yo!
Ja pierdolę, szczerze?
Ej! Wpadam to rozkmina! Przeżył nawet bomby od Putina! Tak! Moja dupa włada berło! Jak Spartiak zapłaci tysiąc euro! Yo!
Powiem wam tak, ja jestem za tym, że można wszystko przewinąć, ale kurwa...
Wypierdalaj szmato! Wchodzę na te bity, jadę sobie jak narrator! Ej! Jesteś dla mnie chudy jak pizda! Rób za talerz perkusji pizza! Yo, to rozkminie Maciej Maciak, kto disuje Ukrainę?
Dobra, rozjeb go, Spartiak, kurwa.
Pięć.
Ale się uśmiechasz, jakbyś miał downa. Mnie kto głosował na Grzegorza Brauna!
Bo cię zaraz rozjebie, kurwo.
Przejście.
Pa, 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 pa.
Yo, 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 yo! Jej ojciec przeżył wojnę, dam to na skillach! Całe szczęście, wojna się jeszcze nie skończyła! Powiem w końcu, pogadamy, jak wróci z frontu! To rozkmina, jak wróci z frontu, o własnych siłach!
Dobrze w chuj.
Ty, Menelu, pogadamy, jak o własnych siłach wrócisz z afteru! I chcesz nawijać? Ja mogę jechać sobie chwila!
Teraz.
Dokładnie tak, ja gram na wynikach! Pogadamy, jak przestaniesz nosić ciuchy od Patriotika!
Przejście. Jeszcze po jednym.
Mam rozkminy, ciuchy Patriotik, dziewczyna z Ukrainy!
<laughs>
Jeszcze po jednym.
No dobrze w chuj.
O kurwa mać!
Yo, yo.
Zajebiście w chuj.
Yo, a, dajcie łapy! Yo, yo, yo!
Jesteś...
Yo, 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 yo! Tak, zakładam na siebie modne szmaty, żeby nie wyglądać jak prawiczek i informatyk! Ej!
No super.
Wypierdalaj pizdo! Wchodzę, jadę sobie hip-hop, a będę jak Trump i on wyjdzie skuty, bo skończę tą bitwę w trzy minuty!
Spartak już go rozjebuje.
Wypierdalaj pało, jak tu wchodzę, jadę cię na szaro.
Rozjebany.
Ukraina, a twoja dupa wokół tego krocza robi jako tania siła robocza.
Pięć.
Spierdalaj, wpadam, jadę sobie kurwa na wokalach, ej, dokładnie, i cię teraz rozjebie, ten kutas ma kurwa większy odgłos od ciebie.
Recha odpadnie, patrzcie, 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 patrzcie to.
Przejście, ostatnie wejście.
Patrzcie to. Jest rozjebany.
Yo, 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 jak informatyk! Jadę tego Menela, wstałem od kopa na pięć minut i mu zabieram marzenia! Gram nabity! Wracamy do informatyki! I to jest tak, powiem ci coś pedale, to jest mistrz W B W, którego ja nie wygrałem!
Nie, przepraszam, Twitch Administration, nic.
I gramy tu! I jak to świadczy o W B W?
<laughs>
Go! Mogę iść hip-hop!
Hi, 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 hi.
I to jest tak! Jadę obczaj! Pokonałem syna! Teraz pójdę po twojego ojca!
Prra, pa, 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 pa.
Rozjebane, kurwa.
Dobra, dobra, Bilu, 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 Bilu.
<laughs>
Dobra, dobra.
Chuj z tym P-wordem, wyjebane.
Kto?
Zajebista bitwa.
A ty nawinąłeś, że nosisz modne szmaty? Tak? Okej. Dobra.
<laughs> Autodis.
Y, czy waszym zdaniem do ćwierćfinału powinien przejść Recha? Czy może jednak Spartia?
Zajebiście.
Ciary, ciary, ale mi rychli się, kurwa, przez plecy. Dobra.
Nie atakuj Spartiaka po starym, kurwa.
Kurwa. Dobra, trzy, cztery.
Koro się kiedyś, Koro już kiedyś tak miał.
No, Spartia przechodzi dalej.